Witam Państwa, Cezary Adamski, zapraszam na program W Centrum Uwagi. A w Centrum Uwagi nie zawsze musi być polityka, szczególnie teraz w czasie gorącej kampanii wyborczej. Warto na chwilę odetchnąć od niej, zastanowić się nad sobą, nad drugim człowiekiem i mam nadzieję, że ten dzisiejszy program będzie dla Państwa właśnie taki refleksyjny. Moimi Państwa gośćmi są wolontariusze Szlachetnej Paczki Karolina Jóźwiak i Jakub Walczak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to jest Szlachetna Paczka? Bo dzisiaj ładnie się prezentujecie w koszulkach, na mieście też Was widać. Rozmawialiśmy w naszym serwisie o tym, że rekrutujecie wolontariuszy. Co to jest Szlachetna Paczka?
Szlachetna Paczka jest to projekt zainicjowany przez Stowarzyszenie Wiosna, konkretnie przez księdza Jacka Stryczka, ma swoją siedzibę w Krakowie. Jest to już 15. ogólnopolska akcja, która od 3 lat również jest w Zgierzu.
No to po co jest? Jak już mówimy, czym jest, to po co jest?
Chcemy pomagać. Chcemy pomagać ludziom, którym nie do końca układa się w życiu, ale naszym celem paczki jest również dawanie impulsu do działania. To nie jest tak, że ludzie będą czekać, aż przyjdziemy do nich z pomocą, tylko sami mają też wziąć swoje życie we własne ręce i jeżeli mają możliwość, to i dajemy impuls, powiedzmy, do szukania pracy, bo niektórym wystarczy po prostu zachęcić i jest fajnie.
Takich rodzin, co prawda, zgodnie ze statystykami, na skraju czy poniżej skraju ubóstwa jest coraz mniej na szczęście. Niemniej no, są to w dalszym ciągu setki tysięcy jeszcze osób. No i takich różnego rodzaju form pomocy dla takich ludzi jest wiele w gruncie rzeczy. Jest wiele organizacji, które takiej pomocy udzielają, no ale też instytucji typu, nie wiem, Miejskie Ośrodki Pomocy Społecznej na przykład. A czy wy uzupełniacie tą ofertę, czy kierujecie ją do zupełnie innych ludzi?
Znaczy my przede wszystkim idziemy do rodzin, zapoznajemy się z nimi, osobiście ich poznajemy, poznajemy ich historię, nieraz i wzruszenia. I na podstawie tego oceniamy, czy rodzina zostanie włączona do projektu, czy nie. Tutaj bardzo dużym plusem jest kontakt z człowiekiem, bo po napisie na kartce o historii rodziny nic się nie dowiemy. Musimy się spotkać i porozmawiać.
Mhm. Okej, no ale są ludzie w tych instytucjach, które wymieniłem, które też no, mają za zadanie, tak, rozpoznać to, jaka jest sytuacja rodzin, jak żyją, czy to są rodziny, które autentycznie wymagają, czy potrzebują tej pomocy. No to wy czym się różnicie od, nie wiem, pracowników MOPS-ów, GOPS-ów czy powiatowych centrów pomocy rodzinie?
My za pośrednictwem partnerów projektu, czyli między innymi ośrodków pomocy społecznej, placówek oświatowych lub po prostu prywatnych osób. Chcemy dotrzeć do rodzin, które znalazły się w trudnej sytuacji materialnej, a cechują się bohaterską postawą wobec tej sytuacji, czyli na miarę swoich możliwości podejmują jakieś działania, żeby wyjść z tej sytuacji. I Szlachetna Paczka jest dla nich szansą pokonania tych przeszkód, które stoją na osiągnięciu ich życiowego sukcesu.
Mhm. A to czym jesteście, bo cały czas do tego dążę i próbuję was prowokować do takich odpowiedzi. Czym jesteście wyjątkowi? W czym jesteście wyjątkowi? W czym jesteście inni od tych, którzy też udzielają takim rodzinom pomocy?
Wiele placówek udziela pomocy pieniężnej. Rodziny dostają jakieś zasiłki z MOPS-u, z GOPS-u albo z różnych fundacji. Szlachetna Paczka wychodzi naprzeciw konkretnym potrzebom danej rodziny. Czyli wolontariusz, poznając rodzinę, poznaje przyczyny ich trudnej sytuacji i poznaje ich główne potrzeby. Darczyńca, robiąc paczkę dla rodziny, stara się zaspokoić ich główne potrzeby, aby ta rodzina mogła dalej osiągnąć swój sukces.
No właśnie, szlachetna paczka to się mi kojarzy od razu z szlachetnymi ludźmi. Czyli są osoby, które was wspierają, czy wspierają waszych podopiecznych, osoby, którymi się zajmujecie. No, jacy to są ludzie? Kto przygotowuje te paczki?
Często są to firmy. Jeżeli w jakiejś firmie znajdzie się osoba, której uda się zaangażować pozostałych pracowników, to jest coś świetnego. Często są to osoby prywatne, które motywują swoich przyjaciół, swoje rodziny, żeby zrobić paczkę dla jakiejś rodziny. Rodziny wybierane są z systemu internetowego na podstawie opisu umieszczonego tam przez wolontariuszy.
Czyli ja chcę taką paczkę dla jakiejś rodziny zrobić, wchodzę na stronę internetową i wyszukuję sobie rodzinę, której chcę pomóc, tak?
Tak.
Piękna sprawa. A teraz powiedzcie, jakie to są paczki, jakie zawartości, jakie wartości i zawartości.
Paczki są bardzo, bardzo różne. Są to paczki zaczynając od artykułów spożywczych, przez szkolne, przez zabawki, czasem kończąc nawet na artykułach domowych typu lodówki, pralki.
Meble?
Też się zdarzają, bo to wszystko zależy od sytuacji rodziny.
To duża paczka wtedy jest.
My, przeprowadzając rozmowę, dowiadujemy się, co jest potrzebne i właśnie plusem jest to, że nie dajemy pieniędzy, a taką mądrą pomoc, czyli konkretnie to, co potrzebują.
Mówimy o akcji ogólnopolskiej, czyli o akcji, która obejmuje cały kraj nasz. No i taka, zacznijmy od tego ogółu w skali kraju, to ile takich paczek dla ilu rodzin jest przygotowywanych?
W zeszłej edycji Mądrą Pomoc poprzez projekt Szlachetna Paczka otrzymało prawie 20 tysięcy rodzin.
Bardzo dużo.
My co roku chcemy dotrzeć do coraz większej tej ilości rodzin. Mamy nadzieję, że te rodziny, które otrzymały pomoc w minionych edycjach, teraz radzą sobie w życiu i nie potrzebują już tej paczki. Ale my chcemy docierać do tych kolejnych rodzin, do których nie udało się wcześniej dotrzeć.
Ale są takie rodziny, które macie w bazie właściwie co roku, tak?
Tak, tak.
Projekt ma na celu dać ten impuls do zmiany. Także no, rodzina, jeżeli któryś raz jest w projekcie, to znaczy, że ten projekt nie pozwolił im wprowadzić jakichś zmian w swoim życiu. Dlatego my poszukujemy tych innych rodzin, które jeszcze nie zostały włączone do projektu.
Idea, rozumiem, waszego zaangażowania, o zaangażowaniu waszym jeszcze chcę porozmawiać później, ale tego, co robicie, jest taka, żeby nie tylko wspierać, albo wspierać, ale takich, którzy jakąś aktywność na rzecz poprawy swojego losu wykazują, tak? No to jak to wygląda, jak to się przejawia? To znaczy jest osoba, czy też rodzina, która tej pomocy wymaga i jaką aktywność musi wykazać, żebyście ją zakwalifikowali do swojego programu.
Czasem to bywa tak, że po prostu niektórzy czekają na pomoc, siedzą z założonymi rękami i stwierdzą, że a przyjdziemy, to im pomożemy. A my właśnie szukamy rodzin, które mimo to, że jest ciężko, ale starają się chociażby podjąć na przykład jakąś pracę. Na początek coś niewielkiego, ale zawsze jest to jakieś dążenie do poprawy swojej sytuacji.
Skąd wy o tym wiecie, że ktoś próbuje tą pracę znaleźć?
My, pozyskując historię, staramy się, aby partnerzy przekazali nam historię takich rodzin, które znają, które wiedzą, że te rodziny podejmują jakieś działania zmierzające ku poprawy swojej sytuacji. Potem wolontariusze poznają te rodziny poprzez dwa spotkania. No mimo to dwa spotkania to nie jest dużo, żeby poznać tą rodzinę, ale daje jakiś taki ogląd tej sytuacji i pozwala zobaczyć, czy ta rodzina faktycznie jest bierna wobec sytuacji materialnej, czy podejmuje jakieś działania.
Mhm, ale to robicie, nie wiem, wywiad środowiskowy też jakiś wśród sąsiadów na przykład? Tak działają instytucje, dlatego pytam o to.
Znaczy my głównie opieramy się na tej rozmowie z rodziną. Liczymy na szczerą rozmowę, ale oczywiście zbieramy też informacje od znajomych.
Mhm.
Robimy też coś takiego jak wywiad środowiskowy.
Zdarzają się wam w tej historii waszej działalności jakieś przypadki takiego nieuczciwego zachowania?
Tak,
Niestety.
zdarzały się przypadki rodzin, które po prostu projekt Szlachetna Paczka chciały wykorzystać, żeby poprawić swój status materialny, a nie potrzebowały w rzeczywistości tej pomocy.
Rozumiem, że zweryfikowaliście szybko.
Często to też wynika poprzez dostarczenie niewłaściwych historii rodzin poprzez partnerów projektu.
Mhm.
Dlatego w tym roku staramy się kłaść duży nacisk na te dobre rodziny, które charakteryzuje bohaterska postawa wobec trudnej sytuacji.
Bohaterska, czyli ta aktywność, o której przed chwilą mówiliśmy.
Dokładnie.
Coś chcemy zmienić w naszym życiu, żeby było nam lepiej, a ktoś może nam w tym, rozumiem, pomóc. W skali mikro, bo wracam do skali pomocy, której udzielacie. W skali mikro to jest, jeśli chodzi o Zgierz, ile rodzin?
Na tą edycję mamy cel pomóc 70 rodzinom.
To też nie wiadomo, ten cel może zostać zwiększony albo zmniejszony w zależności od tego, jak wolontariusze zadecydują, czy dołączyć te rodziny do projektu, czy nie. Ale generalny cel jest 70 rodzin w Zgierzu i w okolicach.
Mhm. W poprzednich edycjach jak to wyglądało? Na podobnym poziomie, rozumiem.
Co roku ta liczba się zwiększa. Zarówno zwiększa się liczba wolontariuszy, którzy powinni zostać zrekrutowani do projektu, liczba rodzin, której projekt może pomóc.
A to jak już wspomniałeś o wolontariuszach, to właśnie, no ktoś to musi robić. Rozumiem, że nie tylko wasza dwójka.
Nie.
To jak to jest?
Mamy już około 10 wolontariuszy. Dalej poszukujemy. Można się
Mówimy tu o naszym mieście, tak?
Tak, do 30 września można się zgłaszać. Jedynym warunkiem jest to, że trzeba mieć ukończone 18 lat, a potem to już do woli. Mamy osoby właśnie około studiujące, pracujące, osoby starsze. Wszyscy chcą pomagać i to nas cieszy.
Nie ma górnej granicy tego wieku.
Ale to muszą być, rozumiem, osoby, o tym też mówiliście w naszym materiale w serwisie informacyjnym, muszą być to osoby jednak godne zaufania.
Tak, jak najbardziej, ponieważ one mają kontakt z tymi wrażliwymi danymi danych rodzin. Dlatego są to osoby, które przechodzą szkolenie, które są rekrutowane. Nie są po prostu pozyskiwane, także ktoś się zgłosi i od razu jest wolontariuszem, tylko jest też selekcja osób, które się zgłaszają.
To są wolontariusze na rok czy na dłużej?
Na jedną edycję projektu. Ale projekt ma też na celu zachęcić wolontariuszy z poprzednich edycji do uczestniczenia w kolejnych edycjach projektu.
Oczywiście, że można to robić, tak? Czyli można być z wami przez lata.
Tak.
Można, a powiedzcie wobec tego, po co ktoś, taki jak wy, w waszym wieku chociażby, miałby chcieć zostać wolontariuszem Szlachetnej Paczki?
Chcemy pomagać, bo nie patrzymy tylko na swoje otoczenie, na swoje podwórko, tylko rozglądamy się dookoła. I bardzo fajne jest to, że dzisiaj ja pomogę Tobie, ale może za jakiś czas ja będę potrzebowała pomocy i ktoś pomoże mi. Fajne jest to, że mamy też wolontariuszy, którzy w poprzednich edycjach sami otrzymali pomoc, a teraz oni chcą pomagać i to jest, myślę, bardzo fajne.
Są takie osoby.
Są.
To też jest ten przejaw aktywności.
Tak.
Jasne. Dążę do tego trochę głębiej, żeby zapytać was, dlaczego wy się zaangażowaliście w ten projekt, no i co on wam daje? No bo dzisiaj działalność społeczna, działalność taka inna niż tylko skierowana na siebie, jest trochę demodé, nie jest zbyt popularna, szczególnie wśród młodych ludzi, takich, którzy myślą, nie wiem, o swojej karierze zawodowej, o zdobywaniu pieniędzy na życie. To po co angażować się w tego typu działalność?
Wolontariat nigdy nie wyklucza osiągnięcia sukcesu zawodowego albo prywatnego. Wolontariat pozwala spełnić się życiowo i rozwijać kompetencje interpersonalne między innymi. Pozwala poznać nowych znajomych, nowych przyjaciół.
Znaleźć się tu w studio na przykład i też poznać, jak to wygląda od kuchni u nas.
Dokładnie. <laughs>
No tak, ale takiego kolegę, koleżankę, rówieśnika waszego może, osobę, która nas ogląda, ale obcą wam zupełnie, jak byście zachęcili do tego, żeby przyszli do was i pomogli, żeby się w ogóle zaangażowali w coś innego niż gry komputerowe?
Zachęcamy poprzez, z własnego doświadczenia z poprzedniej edycji mogę powiedzieć, że bardzo fajnie patrzy się potem podczas finału w połowie grudnia, jak rodziny otrzymują paczki, na uśmiech dzieciaków, które chociażby dostają czekoladę i są bardzo z tego zadowolone, czy nierzadko właśnie na łzy wzruszenia, taką wdzięczność. Dla nas to jest satysfakcja, że po prostu mogliśmy coś komuś dać od siebie, ale dużym plusem są właśnie darczyńcy, bo to oni przygotowują paczkę, my tylko nakierowujemy.
Takie piękne, ale dalej szukam, a co ja z tego będę miał? Ja, młody człowiek, co ja z tego będę miał, że poświęcę swój, nie wiem, kawałek czasu z dnia.
Wolontariat daje przede wszystkim satysfakcję z niesienia pomocy, zwłaszcza gdy ta satysfakcja, zwłaszcza że gdy ta pomoc przynosi jakieś efekty, pozwala rodzinie wyjść z trudnej sytuacji. I to jest główna korzyść, która płynie z wolontariatu.
No ale wrażliwość trzeba jakąś mieć.
Tak.
Osoby niewrażliwe raczej się nie da osób znaleźć.
Nie, poszukujemy osób, które są otwarte na wyzwania, które chcą podejmować nowe wyzwania, są otwarte na ludzi i które przede wszystkim mają chęć niesienia pomocy.
Do 30 września powiedziałaś, że czekacie na zgłoszenia. No to teraz jeszcze tylko tak konkretnie apel do widzów naszych o to, no przede wszystkim, żeby się zaangażowali konkretnie. Na czym polega wasza praca, czego mogą się ci ludzie, którzy przychodzą do was, chcąc zostać wolontariuszem, spodziewać?
Więc tak, zgłoszenia na wolontariuszy Szlachetnej Paczki. Czekamy na nie do 30 września. Zgłaszamy się poprzez stronę www.superw.pl, więc albo przez stronę szlachetnapaczka.pl. Wypełniamy formularz, potem umawia się z nami na spotkanie lider naszej zgierskiej drużyny,
Liderem jest Kuba, rozumiem.
przeprowadza rekrutację, a potem zaczynamy działać.
Od Kuby wszystko zależy. A na czym polega to działanie? Co robicie jako wolontariusze?
Pierwszym obowiązkiem wolontariusza jest uczestnictwo w szkoleniu, aby wolontariusz mógł poznać ideę projektu i poznać projekt od tej drugiej strony. Kolejne obowiązki to aktywne uczestniczenie w działaniach rejonu, czyli uczestniczenie w spotkaniach i akcje promocyjne związane z rejonem, tutaj z rejonem zgierskim. Wolontariusz musi także odwiedzać rodziny, aby poznać ich sytuację i na tej podstawie wypełniać kwestionariusz. Potem wolontariusz wprowadza dane do systemu i jeżeli zdecyduje się włączyć tą rodzinę do projektu, przygotowuje opis tej rodziny.
Czyli właściwie od tego wolontariusza to zależy, tak?
Tak. Wolontariusz decyduje o tym, czy włączyć tą rodzinę, czy nie. On ocenia, czy rodzina charakteryzuje się bohaterską postawą. Następnie wolontariusz pośredniczy pomiędzy darczyńcą a rodziną i dba o to, aby darczyńca przygotował mądrą pomoc dla tej rodziny. Czyli paczkę, która faktycznie spełnia potrzeby tej rodziny, którą wolontariusz się opiekuje.
Mhm.
Dziękuję Wam bardzo za rozmowę.
Również dziękuję.
Dziękujemy.
Bądźmy szlachetni, drodzy Państwo. Jak możemy i tylko mamy odrobinę tej wrażliwości, to zachęcamy do tego, żeby się w tą akcję włączyć. Albo jako wolontariusz, albo jako darczyńca. Moimi i Państwa gośćmi byli wolontariusze Szlachetnej Paczki, Karolina Jóźwiak i Jakub Walczak. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.